Serdecznie witamy wszystkich przybyłych gości. Starostę powiatu kamiennogórskiego pana Jarosława Gęborysa, wicestarostę powiatu kamiennogórskiego panią Małgorzatę Krzyszkowską, przewodniczącego Rady Powiatu pana Andrzeja Mankiewicza, panią dyrektor Mariolę Jaciuk, pana dyrektora Jerzego Kowalskiego, panią Grażynę Twardowską oraz wszystkie media.
Mieliśmy możliwość uczestniczenia w projekcie Erasmus plus Praktyczna nauka zawodu w Portugalii. W projekcie brało udział dziewiętnastu uczniów wraz z opiekunami, panią Anną Stawiarską oraz panią Agnieszką Długosz.
Zespołu Szkół Zawodowych i Ogólnokształcących w Kamiennej Górze na projekt wyjechali uczniowie kształcących się w następujących zawodach: technik logistyk, technik handlowiec, technik żywienia i usług gastronomicznych oraz technik informatyk. Cała grupa mieszkała w miejscowości Póvoa de Varzim.
Uczestnicy zdobywali cenne doświadczenie zawodowe od poniedziałku do piątku. Natomiast w weekendy brali udział w wycieczkach turystyczno-krajoznawczych, podczas których mogli zwiedzać nowe miejsca oraz poznawać kulturę Portugalczyków.
Prosimy Miłosza i Wiktorię, którzy przedstawią nam w pigułce nasz pobyt.
Praktyka, zawo- Praktyka zawodowa była sfinansowana ze środków programu Erasmus plus Kształcenie i szkolenia zawodowe.
Na staż pojechało dziewiętnastu uczniów wraz z dwiema opiekunkami, panią Anną Stawiarską i panią Agnieszką Długosz.
Pomimo bardzo wczesnej godziny ruszyliśmy autokarem na lotnisko we Wrocławiu. Lot trwał trzy i pół godziny.
Wylądowaliśmy w Porto, a potem pojechaliśmy do miasta Póvoa de Varzim. Zakwaterowaliśmy się w hostelu We Are Hostel. Szybko poczuliśmy się tam jak w domu, dzięki naszej ambasadorce, pani Dominice.
Byliśmy ponad dwa tysiące kilometrów od Kamiennej Góry.
Pierwszego dnia naszego stażu zapoznaliśmy się z miejscami pracy, kadrą i pracownikami. Wszędzie przyjęto nas bardzo ciepło.
Uczniowie kształcący się w zawodzie technik logistyk pracowali w trzech magazynach. Przyjmowali dostawy, pomagali z przewozem palet, jak i je zabezpieczali.
Uczniowie kształcący się w zawodzie technik handlowiec brali udział w stażu w dwóch firmach, gdzie przygotowali towary do sprzedaży, jak i rejestrowali transakcje.
Uczniowie kształcący się w zawodzie technik żywienia i usług gastronomicznych pracowali w dwóch restauracjach, gotowali różne portugalskie potrawy.
Uczniowie kształcący się w zawodzie technik informatyk brali udział w stażu w trzech firmach komputerowych. W dwóch zajmowali się serwisem komputerowym, a w jednym zajmowali się dodatkowo grafikami komputerowymi.
Codziennie dokumentowaliśmy nasze zajęcia na praktykach w dzienniczkach praktyk.
Po pracy często chodziliśmy i zwiedzaliśmy miasto.
Graliśmy w koszykówkę z miejscową młodzieżą.
Zawsze była okazja, by wyjść na chwilę nad Ocean Atlantycki, choć przez większość czasu pogoda nam nie sprzyjała. Szybko pokazywał nam, że ma dwa oblicza.
W Muzeum Traje była wystawa związana z ludowymi strojami portugalskimi. Bogate w ozdoby chusty przypominały nam nasze polskie. Urzekły nas własnoręcznie malowane azulejos, ceramiczne, ozdobne płytki.
W pierwszą sobotę pojechaliśmy do Porto. Mieliśmy okazję przepłynąć słynną rzekę Duero. Mogliśmy również przejść przez słynny most Ponte Dom Luis jeden, który jest zaprojektowany przez grupę Eiffla, tą samą, co zaprojektowała słynną wieżę w Paryżu. Odwiedziliśmy także jedną z winiarni, gdzie uczestniczyliśmy w warsztatach na temat przygotowywania wina.
Następną wycieczkę do Vila do Conde odbyliśmy pieszo. Tam mogliśmy ujrzeć re- replikę słynnego statku, którym żeglował Krzysztof Kolumb. Zrobiliśmy sobie również zdjęcia z rzeźbą syrenki.
To był dzień, w którym mogliśmy podziwiać ocean przy pięknej, słonecznej pogodzie.
Jedną z naszych ulubionych wycieczek była ta do Bragi. Jako grupa wędrowaliśmy przez ulicę, robiąc wspólnie zdjęcia.
Zwiedziliśmy tam również zamek Guimarães, który jest najstarszym zamkiem w Portugalii. Był pierwszą jej stolicą i stanowi swoistą kolebkę tego kraju.
Byliśmy również w sanktuarium Bom Jesus do Monte. Jest w stylu barokowym i często mówi się, że obserwuje miasto ze wzgórza.
Były też oczywiście momenty na chwilę oddechu przy fontannie.
A potem przy katedrze, przy której muzycy grali lokalne utwory.
W ostatnim dniu wielu z nas cicho płakało, gdy trzeba było się żegnać. Czas nam minął tak bardzo szybko. Otrzymaliśmy certyfikaty i drobne upominki.
A następnie czekał nas kolejny lot samolotem. Nauczyliśmy się również wielu nowych słówek. Dzień dobry, bom dia.
Do widzenia, adios.
Dziękuję, obrigado bądź obrigada, w zależności od płci.
Proszę, por favor.
Do zobaczenia, até logo.
Jak się masz? Tudo bem?
Dobry wieczór, boa noite.
I przepraszam, desculpe. Miesiąc w Portugalii przede wszystkim nas bardziej ze sobą zbliżył. Poznaliśmy się lepiej i spędziliśmy ze sobą niezapomniane chwile. Poznaliśmy również Portugalię, która ma bogatą kulturę, jak i historię. Wcześniejszy kurs językowy okazał się niezwykle przydatny, ponieważ mogliśmy bezproblemowo zwiedzać i poznawać tamtejszą kulturę z przewodnikiem wycieczek, który mówił po portugalsku, jak i po angielsku. Opiekunki zawsze były i wspierały, gdy tego potrzebowaliśmy. Jesteśmy im za to bardzo wdzięczni.
Dziękujemy za uwagę. Obrigado.
Dziękujemy. Zapraszamy do obejrzenia krótkiego filmiku.
Dziękujemy za prezentację.
W imieniu naszym, w imieniu szkoły i rodziców dziękujemy, że mieliśmy możliwość uczestniczenia, spędzenia tego czasu, gdzie łącząc pracę i nasz czas wolny, przeżyliśmy piękną przygodę.
Prosimy naszą, halo. Prosimy naszą koleżankę Angelikę o wykonanie utworu przeboju portugalskiego, która najbardziej utkwiła nam w pamięci.
Con mi mentale sono bien mentali, sin tu moto su mi vais y si mostra para mí, pa' que yo me vuelva mi mental una vez más, una vez más. Con mi sorriso en mi paso monte se evita, porque no sé, no paso ver, no puedo respirar, dentro de mí eu sinto, lo mejor comienza una vez más, una vez más. Déjame vai atrás, porque sin duda sei que oh, oh, comienza ya, oh, oh, atenda la villa, la via, villa mais, porque oh, oh, lo mejor comienza, oh, oh, atiende la villa, oh, oh, como está eleva, ya via, villa mais, porque oh, oh, lo mejor comienza. Porque me todo cielo paso monte se evita, porque se ve, no paso ve, no puedo respirar, dentro de mí eu sinto, lo mejor comienza una vez más, una vez más. Déjame vai atrás, porque sin duda sei que oh, oh, comienza ya, oh, oh, como está eleva, ya via, villa mais, porque oh, oh, lo mejor comienza, oh, oh, a pensar eleva, oh, oh, debe estar eleva, ya via, villa mais, porque oh, oh, eu vou só este caminho, me sonho, me trago, me Destino es que se voy. El momento de mostrar si me va, me que soy. Oh, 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 comienza ya. Oh, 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 tal vez daré de un día jamais porque oh, oh, lo mejor comienza. Oh, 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 tal vez daré oh, oh, tal vez daré de un día jamais porque oh, oh, lo mejor comienza. Obrigado. Obrigado.
Dziękujemy.
Maybe once upon a cowboy cried and watched him ride away. Well, that may be, but that ain't me, 'cause honey, this one's here to stay. So say what you need to say, tell me like it is, 'cause girl, I wanna know the secrets that you keep, the fears you bury deep, the tears you never show.
Dziękujemy uczestnikom projektu za przedstawienie swojej relacji z pobytu w Portugalii. Proszę o zabranie głosu pani dyrektor.
Nie byłabym sobą, jakbym się nie wzruszyła. Także bardzo wam dziękuję. Angelika, przepięknie zaśpiewałaś, bo jesteś po prostu cudowna. Wy wszyscy również. A chciałam powiedzieć, że może informatycy wzięli się za tą prezentację, panie dyrektorze, bo jest naprawdę wysokich lotów, nie? To od razu widać. Także dziękuję wam, moi kochani. Dziękuję za to, że tak miło nam Wyrażacie wdzięczność za pracę pana dyrektora Kowalskiego, koordynatora projektu, pani Grażyny Twardowskiej, księgowej naszej. No i oczywiście nie ma tutaj wielki nieobecny pan skarbnik powiatu, bo, tam je, bo jest tam taka osoba w powiecie, która, która czuwa nad tymi pieniążkami. Dzięki radnym powiatowym, zarządowi powiatu możemy realizować te nasze projekty unijne. Także byliśmy, często jeździliśmy do Lipska, do Niemiec przez wiele, wiele lat, ale to był całkiem inny projekt. Teraz nastawiliśmy się raczej na zwiedzanie świata niż na wieczne jeżdżenie do, w to samo miejsce. Także młodzież była już w Szwecji, teraz była w Portugalii i ten projekt jeszcze będzie kończył się wyjazdem nauczycieli do Chorwacji. Także zwiedzamy świat, sprawdzamy, jak jest w Unii Europejskiej szeroko pojętej, uczymy się języków, rozwijamy nasze głowy. Tak ciężko nam w Póvoa de Varzim, tak? Jeżeli znamy takie słowo, takie miasta jak Barcelona, Rzym, Paryż, tak Portugalia jest tak nieznanym krajem, przynajmniej dla nas, mało kto był w Portugalii, bo to jest bardzo daleko. A kto dla was to był chyba pierwszy raz lot samolotem w większości przypadków, tak? Także to też kolejna, kolejna jakaś przygoda. Moje panie cudowne nauczycielki, pani Długosz, Agnieszka, pani Ania Stawiarska. Miesiąc czasu zostawiają swoje rodziny, opiekują się z wiel- cudownie młodzieżą, a wy jesteście po prostu piękni i za to wam dziękuję z całego serca. No ta piosenka mnie rozwaliła dzisiaj, także bardzo, bardzo wam dziękuję.
Bardzo dziękujemy. Czy ktoś z Państwa chciałby zabrać głos?
Szanowni Państwo, na początku dziękuję Pani Dyrektor za to, że szkoła w ogóle takie inicjatywy podejmuje, bo to są bardzo fajne rzeczy. Paniom opiekunkom oczywiście dziękuję Wam, czyli uczniom naszego zespołu szkół, że Wam się chce też w takich projektach brać udział. To jest ogromna wartość. Ja zazdroszczę Wam trochę tego, bo w czasach, no chyba nie tylko ja, tylko tutaj ci tak powiem, mówię w imieniu zaproszonych gości, bo, bo w tych czasach, kiedy my chodziliśmy do szkoły średniej, tego typu projektów nie było, tak? Taki jedyny projekt, który mi przychodzi do głowy, to można było jechać do N R D, czyli do kraju, którego już dzisiaj nie ma, zbierać truskawki, tak, na polu. To była taka wtedy wymiana doświadczeń, no ale umówmy się, ze zbierania truskawek, no to tak zawodowo średnio człowiek korzysta. No ale jakiś element chociażby nauki języka był, ci, którzy jeździli, to, to, to od tamtego czasu jakoś przynajmniej na przykład z językiem niemieckim jakiś tam związek swój mają, w czymś im to pomogło. Ale dzisiaj są zupełnie inne czasy, ja się z tego bardzo cieszę.
I tak jak powiedziałem, wam tego zazdroszczę. Korzystajcie z tych możliwości, które macie, bo to potem zostaje na całe życie. I to nie tylko chodzi o tą stronę taką y, naukową czy edukacyjną tych projektów, ale właśnie możliwość poznawania innych kultur, w ogóle zdobywania nowych doświadczeń, zobaczenia czegoś nowego. To jest ogromna wartość. Bardzo często w głowie wtedy jakieś zapadki się przestawiają i zupełnie inaczej na pewne rzeczy takie dotyczące naszego codziennego życia się patrzy. To jest także trzeba ze wszystkich możliwości korzystać, jakie mamy, i to jest super, że wy jako uczniowie też się angażujecie w takie rzeczy i chcecie z tego korzystać. Pani dyrektor takich projektów powinna realizować jak najwięcej. Ja wiem, że to też jest związane z pewnym wysiłkiem organizacyjnym jakimś szkoły, bo, no bo wiadomo, że tak jest, nic się samo nie robi, ale jak są możliwości, to trzeba to robić i wykorzystywać potencjał swoich nauczycieli, uczniów.
Mamy, mamy akredytację, także przez ile lat jeszcze?
Do, dwudziestego, do dwudziestego siódmego.
Bezkonkursowo?
No, także taki co najmniej jeden projekt do dwudziestego siódmego roku powinien być realizowany. Teraz byli...
My, panie starosto, występowaliśmy z panem dyrektorem o akredytację. Wcześniej pisało się projekty i z drżeniem serca oczekiwało się na rezultaty, a teraz pan dyrektor się postarał i piszemy, tylko wniosek jedzie.
No i bardzo dobrze, i tak trzeba. Czyli tych projektów im więcej, tym lepiej. Teraz byliście w Portugalii. W Unii Europejskiej dalej niż do Portugalii pojechać się nie da, więc ja wiem, że Erasmus to jest program, który na terenie Unii Europejskiej funkcjonuje, no ale nie wiem, nie jestem specjalistą od programów wymiany młodzieży, jeżeli tego rodzaju. Może są programy, gdzie może za ocean za rok na przykład można by pojechać do Ameryki albo gdzieś, no ale to już tutaj pani dyrektor powinna to sprawdzić, czy, czy gdzieś indziej. Czego wam serdecznie życzę, bo dzisiaj świat, no tak jak wiecie, jest otwarty i to, co kiedyś było marzeniem naszych rodziców, dziadków często, którzy na przykład chcieli pojechać do Ameryki, a nie mogli po prostu, bo nie było takich możliwości, były całe systemy wizowe i tak dalej. Dzisiaj obywatel naszego kraju ma tą piękną możliwość, że może wsiąść w samolot i w większość miejsc na świecie polecieć bez niczyjej zgody, łaski, akceptacji. Zależy to tylko od nas, co na świecie chcemy zobaczyć, co chcemy poznać, co nas interesuje. Tego wam życzę, dziękuję bardzo. Dziękuję Angelice za to piękne wykonanie, naprawdę super. Yy, powiem, jestem zaskoczony, no bo język portugalski no nie jest raczej językiem yy, takim powszechnym, w którym na co dzień się u nas wykonuje jakieś utwory. Jeżeli na różnego rodzaju uroczystościach, imprezach yy, ktoś śpiewa po angielsku, no dzisiaj nie jest to już jakimś takim wydarzeniem nie wiadomo jakim, no bo większość z was w takim czy innym stopniu ten język jakoś tam zna. No ale umówmy się, że śpiewanie po portugalsku nie jest rzeczą taką bardzo powszechną. Dziękuję, Angelika, ogromny szacunek, super to wyszło. Dziękuję wam wszystkim jeszcze raz. Dziękuję bardzo.
O. Chodzimy i... No.
Mariola Jaciuk, dyrektor Zespołu Szkół Zawodowych w Kamiennej Górze.
Który to już wasz projekt, w ramach którego wysyłacie dzieci za granicę?
Dwudziesty czwarty projekt, który realizujemy od dwa tysiące, które, które realizowaliśmy od dwa tysiące trzeciego roku.
Dwudziesty czwarty projekt.
Mhm. Okej.
Ponad osiemset uczniów już wzięło udział w tych projektach. Wszystkich.
Mhm. Co y, waszym podopiecznym dają takie wyjazdy, takie y, programy?
Wielką przygodę, naukę języka, naukę zawodów, yy, otwarcie umysłów na Unię Europejską. Yy, właśnie ta wielka integracja młodzieży w Unii Europejskiej. No i co jeszcze? Pan dyrektor mnie wspomoże. Cóż jest najważniejszego?
Przede wszystkim, przede wszystkim wartość edukacyjna.
Nauka języka. Tak.
Poznają inne systemy pracy, przygotowują się niejako do funkcjonowania na europejskim rynku pracy. Także gdyby kiedyś się zdarzyło, że będą szukać właśnie pracy na którymś z tych rynków, mają już przygotowanie, rozeznanie, po prostu przetartą ścieżkę. No i oprócz tego są te wartości dodane, jak pani dyrektor wspomniała, nauka języka, ale też i samodzielności, samodzielnego funkcjonowania w obcym, przynajmniej na początku środowisku, nawet z nieznajomością perfekt języka, no i, no i radzenia sobie w sytuacjach trudnych i współpracy w zespole. To jest też bardzo ważne, czyli te takie socjalne, socjologiczne aspekty tych wyjazdów też są bardzo ważne.
Mhm. Mhm.
Proszę też pamiętać, że młodzież nie wyjeżdża na wycieczkę na dwa trzy dni, tylko jest tam okrągły miesiąc. A miesiąc trzydzieści jeden dni, człowiek młodego człowieka poza domem, poza opieką mamy. No jest to wyzwanie, ale nasza młodzież radzi sobie doskonale.
Mhm. Jaki jest klucz jak gdyby kwalifikowania tych dzieci na, do wyjazdu? Czy one, nie wiem...
No staramy, no mamy, funkcjonuje u nas regulamin, ściśle określone są kryteria. Zabieramy przede wszystkim ludzi, którzy, którzy rokują no, powodzenie, którzy mają dobre wyniki, szczególnie jeżeli chodzi o przedmioty zawodowe. Bo mieliśmy też kilka zdarzeń, że byli ludzie, którzy pojechali na taki projekt, a potem zrezygnowali ze szkoły, więc inwestowanie w nich nie bardzo, nie bardzo ma sens, także staramy się wybierać ludzi, którzy, którzy nie zawiodą. Oczywiście zachowanie, przecież oni jadą tam reprezentować i szkołę, i, i kraj, i miasto nasze, więc no mówiłem, więc to też, to też musi być jakieś tam, musi spełniać kryteria, jeżeli chodzi o zachowanie, umiejętność funkcjonowania w środowisku.
Szkołę? No, powiedziałeś.
Mhm. Tak jak się ogląda zdjęcia z, i z praktyki, i z wypoczynku, to tak trochę zazdrość bierze, prawda?
No ja myślę, ja mi tak, ja bardzo zazdrościłam tej Portugalii, bo tak jak powiedziałam na podsumowaniu, e, nigdy w Portugalii nie byłam, a kraj bardzo ciekawy, ale wcześniej byliśmy już w Szwecji. To e, też e, są, są kraje takie, które e, w Polsce to nie jest taka zbyt popularna destynacja, tak? E, I myślę, że to im zostanie, ta chęć zwiedzania świata, że to też się w jakiś sposób, to też jakiś cel projektu, żeby zachęcić do tego, żeby wyjeżdżać, eksplorować i poznawać świat.
Tutaj nawet padł pomysł U S A.
O, tak, pan starosta, no póki pan starosta, ale niemożliwe w projekcie, ale możliwe w ogóle.
No póki co jest to niemożliwe. Ojej.
Z tyłu głowy mam kolejne wyjazdy, kolejne projekty. Wiecie już Państwo, do jakiego projektu przystąpicie i do jakiego kraju pojedziecie? Bo kiedyś były Niemcy, teraz nagle jest Portugalia.
E, Tak, te Niemcy, można powiedzieć, już e, znudziły się o panu e, koordynatorowi, to po pierwsze, a po drugie, e, pi- ten projekt nadal trwa. pięćdziesiąt trzy tysiące euro z jakimś tam e, jeszcze przecinkiem zostało wydane na projekt portugalski i w ramach tych, tego samego finansowania piętnaście tysięcy euro jest przeznaczone na wyjazd dwunastu nauczycieli do Chorwacji. E, A kolejne projekty młodzieży, no to Maja, też młodzież jedzie do Chorwacji.
Na przełomie kwietnia i maja też Chorwacja, nie, dwadzieścia, no cztery tygodnie. To już
Zabierzcie ze sobą media. Dziękuję bardzo.
Tak, my chętnie zabierzemy, byśmy, byśmy mieli e, p- propagowanie projektu, co jest jednym z naszych zadań
bardzo chętnie.
Wymogów.
z głowy. Także dziękujemy również.
Dziękuję. Dziękuję bardzo. Dziękuję.